Biuro podróży Bielsko-Biała, zobacz ofertę wycieczek. Wakacje zagraniczne, udany wypoczynek. Wakacje zagraniczne to doskonała propozycja dla wszystkich tych, którzy liczą na udany wypoczynek. Zagraniczne wypady pozwalają na skorzystanie z wielu możliwości. Słoneczne wybrzeża i piękne, klimatyczne miejscowości sprawiają, że każdy taki wyjazd jest po prostu jedyny w swoim rodzaju. Jeżeli chcesz poznać nowe kultury, zapachy i smaki, koniecznie wybierz się za granicę. Wycieczki zagraniczne, Chorwacja, piękne wybrzeża. Nie bez powodu, jeśli chodzi o wycieczki zagraniczne, Chorwacja jest jednym z najbardziej popularnych kierunków. Wybrzeże tego państwa posiada swój niepowtarzalny urok. Większość plaż jest kamienista, co stanowi swoistą odmianę od dobrze znanego nam Morza Bałtyckiego. Możesz tutaj liczyć na słoneczną pogodę i niezwykle przejrzystą, ciepłą wodę. Do tego nadmorskie chorwackie miejscowości są naprawdę bardzo urokliwe. Możesz zatem korzystać nie tylko z kąpieli słonecznych, ale także ze zwiedzania i spacerów. Wczasy zagraniczne, Grecja, niezapomniane widoki. Wczasy zagraniczne w państwie, jakim jest Grecja, to kolejna popularna propozycja. Klimat śródziemnomorski zachwyci nawet najbardziej wybrednych turystów. Oprócz klimatycznych wąskich uliczek, południowej architektury czy aromatycznych potraw możesz też liczyć na piękne widoki, choćby te w okolicach wybrzeży. Nie zabraknie tutaj również słońca. Bez względu na to, czy lubisz poleniuchować na plaży, czy też wolisz spędzić czas aktywnie, znajdziesz tutaj to, czego poszukujesz. Wyjazdy zagraniczne, Egipt, tajemnicze zakątki. Egipt to również niezwykle popularne państwo, jeśli chodzi o wyjazdy zagraniczne. Każdego roku wiele osób decyduje się właśnie na ten kierunek. Dlaczego? Ponieważ miejsce to ma swój nieodparty, magiczny urok. Oprócz pięknej pogody i pięknego wybrzeża, znajdziesz tu też niezwykłe zabytki i orientalny klimat, który jest po prostu nie do podrobienia. Jeżeli chcesz doświadczyć czegoś naprawdę odmiennego, wybierz się do kraju faraonów. Być może właśnie tutaj czeka na ciebie przygoda twojego życia. Wakacje zagraniczne, Turcja, wyjątkowe wrażenia. Planujesz wakacje zagraniczne, a może Turcja? Jeżeli nie jesteś fanem arabskich klimatów, a jednak chciałbyś poczuć orientalną atmosferę, to koniecznie zdecyduj się na Turcję. Możesz tu liczyć na piękną, pełną słońca pogodę, błękitną i przejrzystą wodę, sympatycznych ludzi i oczywiście na mnóstwo atrakcji. Odnajdą się tu zarówno fani leniuchowania, jak i entuzjaści zwiedzania oraz osoby lubiące bardzo aktywnie spędzać czas, a to wszystko w niepowtarzalnej, egzotycznej atmosferze. Koniecznie wypróbuj.
Wycieczki zagraniczne, Bułgaria, bałkański klimat. Kolejnym popularnym kierunkiem, jeśli chodzi o wycieczki zagraniczne, jest Bułgaria. Jesteś fanem bałkańskich klimatów? Jeśli tak, to jest to propozycja idealna właśnie dla Ciebie. To właśnie tutaj będziesz mógł skorzystać z kąpieli słonecznych, które umożliwi Ci piękna pogoda. Nie zabraknie również miejsc do zwiedzania. Twojej uwadze nie mogą umknąć również tradycyjne potrawy i napoje. Jest to kraj, który urzeknie Cię swoim niepowtarzalnym klimatem i atmosferą. Wczasy zagraniczne, Hiszpania, słoneczne wybrzeża. Hiszpania to doskonała propozycja na wczasy zagraniczne dla miłośników słonecznych wybrzeży. To właśnie tutaj znajdziesz przepiękne plaże, na których będziesz mógł całymi dniami korzystać z kąpieli słonecznych. Są tu jednak nie tylko plaże i morze. Jest to kraj o bogatej i pięknej kulturze. Jeśli tylko zechcesz, możesz naprawdę dużo pozwiedzać i poznać Hiszpanię od zupełnie innej strony. Skosztuj lokalnej kuchni, rozkoszuj się lokalnym winem i ciesz się niepowtarzalnym klimatem hiszpańskich uliczek. Wyjazdy zagraniczne, Tunezja, gorąca atmosfera. Wyjazdy zagraniczne to twój ulubiony sposób spędzania wakacji? Tunezja to miejsce, które koniecznie powinieneś odwiedzić. Jest tu wszystko, czego zapragniesz. Gorące afrykańskie klimatu sprawią, że kąpiele słoneczne będą jeszcze przyjemniejsze. Błękitna morze da orzeźwienie w trakcie upalnego dnia, a niepowtarzalny klimat tego miejsca na długo pozostanie w twojej pamięci. Nie zabraknie tu również rozrywki dla fanów zwiedzania. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Wczasy zagraniczne, Albania, Bałkany po raz drugi. Albania to kolejne bałkańskie państwo, które ostatnio cieszy się coraz większą popularnością. To tutaj znajdziesz przeplatające się kultury bałkańską, śródziemnomorską i orientalną. To właśnie sprawia, że kraj ten jest niezwykle wyjątkowy. Możesz tu zakosztować pysznej kuchni, zobaczyć ciekawe zakątki, ale także powygrzewać się na jednej z pięknych plaż. Piękne widoki, zabytki i doskonała kuchnia łączą się w całość, której nie możesz przegapić. Jesteś ciekawy świata? Koniecznie odwiedź to miejsce. Wakacje zagraniczne, Włochy, piaszczyste plaże i liczne zabytki. Włochy to miejsce, gdzie z pewnością nie będziesz się nudzić. Stawiasz na kąpiele słoneczne? Są tu dla ciebie piękne piaszczyste plaże. Wolisz zaspokoić ciekawość świata? Możesz zwiedzać, oglądając liczne zabytki i podziwiając wyjątkową architekturę. Lubisz rozrywkę? Na pewno znajdziesz tu wiele miejsc, w których kwitnie nocne życie. Bez względu na twoje preferencje kraj ten z pewnością zaspokoi twoje wymagania. Nie wahaj się i sam sprawdź, że nie czeka cię tu ani jedna chwila nudy.
Wyjazdy zagraniczne, Majorka, raj dla turystów. Majorka to wyspa, która na pewno podbije Twoje serce. Nie bez powodu jest ona naprawdę bardzo popularną destynacją turystyczną. Co roku niezliczone rzesze turystów decydują się właśnie na ten kierunek. A dlaczego? Miejsce to posiada niepowtarzalny klimat, piękne widoki, ukryte i magiczne plaże, świetna pogoda. To wszystko sprawia, że jest to idealne miejsce na wymarzone wakacje. Chcesz, aby twój urlop był niezapomniany i dostarczył ci dużej dawki relaksu? Koniecznie zawitaj na tę klimatyczną wyspę. Już dziś znajdź swoje idealne wakacje zagraniczne.